Nie wiesz, jak prawidłowo ustawić krzywą grzewczą w swoim systemie źródła ciepła oparte na pompie ciepła? Zapraszam na prosty, krótki materiał. Pokażę Tobie, jak w prosty sposób ustawić krzywą grzewczą dostosowaną do wymienników w Twoim domu, czy to na ogrzewaniu podłogowym, czy na grzejnikach. Zapraszam do krótkiego materiału. Aby ustawić krzywą grzewczą, należy kliknąć menu, przejść do strefy głównej, kliknąć jeszcze raz, przejść na tryb nastawy. Tutaj jest bezwzględna albo zależna od pogody. Jeżeli chcemy, żeby urządzenie pracowało na krzywej grzewczej, dajemy zależne od pogody. I przechodzimy do ustawień ogrzewania krzywej grzewczej, ale jeszcze yy, najpierw przejdźmy przez tryb emitera. Ustawmy tutaj, co to ma być, czy ogrzewanie podłogowe, czy yy, klimakonwektor, czyli takie powietrzne nadmuchowe ogrzewanie, czy powietrzny wymiennik ciepła, tutaj potocznie mówiąc grzejniki. My tutaj skupimy się na ogrzewaniu podłogowym. Odnośnie zakresu nastawy, czyli tu musimy nastawić minimum, od, od kiedy ma startować już system grzewczy. No tutaj polecam, żeby to było no, dwadzieścia stopni, czy nawet osiemnaście, niech już startuje i no maksimum, maksimum ile tutaj możemy, to jest pompa niskotemperaturowa, czyli pięćdziesiąt pięć stopni. I sterowanie wodą zasilającą, czyli deltą temperaturową między zasilaniem a powrotem. Mamy możliwość jeszcze, jeżeli jest sterownik Madoka, czyli, czyli taki sterowniczek, jeżeli jest w pomieszczeniu, to możemy uzależnić go od czujnika temperatury, który jest w tym miejscu i w dowolnym miejscu, gdzie jest ten sterownik, można uzależnić od temperatury termostata pomieszczeniowego. Natomiast my tutaj znowu skupimy się na wodzie zasilającej. Różnica temperatur, czyli yy, ogrzewania, czyli histereza, przy, w, w jakiej temperaturze urządzenie będzie produkować i załączać sprężarkę do tworzenia tego ciepła. I tu w zasadzie przejdźmy sobie już do... Aha, jeszcze mamy coś takiego jak typ krzywej, czyli yy, mamy możliwość w Daikinie ustawienia albo dwupunktowej, czyli ustawiamy dwa punkty, jeden i drugi i po krzywej lecimy, albo taka kompensacja nachylenia. No my tu zróbmy kompensację nachylenia. Tu mi obecnie o urządzenie jest po prostu do, do testu tylko jednostka wewnętrzna podłączona, więc no, tak wygląda no, błąd komunikacji akurat, bo tutaj nie ma podłączonej jednostki zewnętrznej. No i okej. Przechodzimy do nastawy już samej krzywej, czyli tutaj zależna, krzywa grzewcza zależna od pogody i mamy coś takiego.
Jak już mamy ten wykres, to ten wykres jest dostosowany do wymienników płyto-, płytowych, czyli grzejniki, powiedzmy sobie tak. I ogrzewanie możemy sobie tu ustawić, że już przy temperaturze minus dwudziestu na dworze, to jest temperatura zewnętrzna, już ma dawać pięćdziesiąt pięć, czyli maksimum z siebie, ile może wytworzyć. I niech to będzie na przykład przy minus dwudziestu już. Natomiast niech startuje od plus piętnastu, czyli na, jak na dworze jest plus osiemnaście, to urządzenie w domyśle nie będzie grzało, tylko będzie sobie tutaj próbkować i mierzyć temperatury. A tak można to ustawić sobie w ten sposób, że przy-, startuje przy plus piętnastu i przykładowo przy minus dziesięciu już będzie nam dawać na grzejniku około czterdziestu stopni. Można przecież sobie to jeszcze zwiększyć albo obniżyć, to już w zależności od klienta jak chce. Albo to jest podgrzejniki krzywa. Natomiast jakbyśmy mieli ogrzewanie podłogowe, to na instalacji nie możemy puścić więcej niż trzydzieści sześć. Powiedzmy sobie, za, e, zaokrąglając straty w przesyle, no to ustawmy sobie jakieś trzydzieści dziewięć i też startujemy powiedzmy sobie no, od dwudziestu czy od dziewiętnastu. I tak powinna być krzywa ustawione pod ogrzewanie podłogowe. Jeżeli zmienimy sobie na, jeżeli zmienimy sobie na typ krzywej dwupunktową, to będziemy to mieli w ten sposób do ustawienia. O, czyli tak mówię, dwa, dwa punkty. Określamy sobie temperaturę maksymalną, no przy ogrzewaniu podłogowym to już tu dla przykładu nie więcej niż te trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Przy start, przy tej temperaturze osiemnaście stopni, dajmy sobie już osiemnaście czy dziewiętnaście i przy już minus dwudziestu przykładowo niech leci na maksimum, a start od osiemnastu. I tak możemy to zasejwować, czyli zapisać, klikając to pokrętło, synchronizacja i mamy. Wracamy i system ponownie zostanie uruchomiony. Trzeba dać tu OK i się synchronizuje pompa już do tych ustawień, które mamy. Można jeszcze dodatkowo doregulować sobie już, jeżeli ta temperatura, by, ta krzywa by się okazała troszkę, nie wiem, jest w domu za gorąco albo za zimno, to możemy sobie jeszcze doregulować, klikając, klikając w strefę główną i tutaj ustawić prze, znaczy przegrzanie albo niedogrzanie. Czyli jak przykładowo mamy teraz nastawę przy tej temperaturze zewnętrznej, przykładowo na grzejniki nam idzie trzydzieści dziewięć stopni przy jakiejś tam temperaturze plusowej, e, plus osiem, no i jednak No jest trochę ta krzywa źle ustawiona, chcemy ją doregulować, ale niewiele, bo przykładowo jest w domu dwadzieścia trzy stopnie, a chcemy, żeby było tylko dwadzieścia dwa albo dwadzieścia jeden. No to dajemy minus. O ile? O dwa stopnie, czyli od krzywej obniżamy o minus dwa, sejwujemy. I tak jest to możliwa jeszcze regulacja. A ta regulacja może być jeszcze regulowana do plus dziesięć albo do minus dziesięć. Albo do plus. Natomiast jeżeli byśmy sobie zmienili nastawę, już tu pokażę, z zależnej pogody na bezwzględną, to wówczas sterowanie mamy następujące. Sterujemy już tylko daną temperaturą, jaką chcemy, żeby była na instalacji, czyli ile? trzydzieści, trzydzieści pięć, przykładowo przy ogrzewaniu podłogowym, a chcemy, chcemy, żeby było dwadzieścia sześć, klik i cały czas pompa produkuje dwadzieścia sześć stopni. Nie, nie zważając na, na warunki panujące na dworze, cały czas będzie dwadzieścia sześć stopni na, na instalacji. Można sobie to aplikacją potem doregulować. I to w zasadzie tyle.